Gdzieś z oddali armat strzały echo niesie poprzez las. To tak dawno się zdarzyło. Nie pamięta już nikt z nas. Tu na Helu marynarze strzegli twardo brzegów swych, gdy potężna armia Niemców zaatakowała ich. Cztery działa, jakże małe przy potędze floty wroga, przez miesiąc walczyły dzielnie, broniąc Polski w imię Boga. Ich dowódca, Przybyszewski, co ich szkolił i dowodził, trwał na stanowisku twardo, choć pocisk rękę uszkodził. Strzelał celnie w pancerniki ten oficer honorowy i kapitulacja nigdy nie przyszłaby mu do głowy. Lecz rozkazy były twarde, gdy już walczył tylko Hel. Trzeba chronić życie ludzi. Obrona straciła cel. Szli Polacy do niewoli, wciąż nadzieję tę piastując, że gdy wojna się zakończy, oni Polskę odbudują. Lecz po pięciu latach wojny, gdy nadeszło wyzwolenie, świat się zmienił, a z nim Polska też zmieniła się szalenie. Choć mi mówili mu koledzy, nie jedź, bo tam są Sowieci, Przybyszewski chciał zobaczyć żonę oraz swoje dziecię. Znów w wojennej marynarce zaczął szkolić i budować. Ten oficer doskonały. Zamiast gdzieś się cicho schować. Szkolił artylerzystów, wychowywał marynarzy. Nikt nie sądził, że w nagrodę los tak straszny mu się zdarzy. Po awansach i sukcesach, po opiniach doskonałych, nagle został uwięziony. W śledztwie przez dwa lata całe. Gdy usłyszał wyrok śmierci, nie opuścił hardej głowy. Nikogo o łaskę nie prosił. Ten oficer honorowy. Kat w piwnicy go zastrzelił, pokonano go, zakopano go w ukryciu, aby ukryć taką zbrodnię, by nikt go nie wspomniał w życiu. Aż po latach sprawiedliwość się o niego upomniała. Znaleziono jego szczątki, pośmiertna spotkała go chwała. Dziś sławimy jego imię i na zawsze pamiętamy. On jest naszym bohaterem. Jego losy wspominamy.